Jedziemy motocyklem, ktoś z bocznej ulicy wymusił na nas pierwszeństwo. Wywaliliśmy się.
No, to taki jeden z klasyków gatunku w zasadzie, bo to są częste sytuacje.
Dzisiaj ze mną jest Marcin Kukawka, instruktor wszystkich możliwych kategorii.
Czołem.
I najważniejsze w związku z dzisiejszym odcinkiem jest stałym biegłym sądowym przy Sądzie Okręgowym w Poznaniu. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ dzisiaj poruszymy temat, co robić, co powinniśmy zrobić, jeśli już dojdzie do wypadku. Hej, dzięki, że nas oglądacie, komentujecie i lajkujecie. Pamiętajcie również o tym, że oprócz tego, że robimy dla Was filmy, mamy również sklep, w którym pomagamy Wam się odpowiednio ubrać na motocykl. Zapraszamy Was na sklep.motobanda.pl oraz do naszego sklepu stacjonarnego koło Poznania. A teraz miłego oglądania.
Taki temat, o którym wiele ludzi w ogóle nie myśli na co dzień, bo jak się coś stanie, a jak się coś stanie, to się za dużo nie myśli.
Myśli się dopiero po.
To są emocje. Kiedy już wstaniemy, ocenimy, że jesteśmy cali, ruszamy rękoma, nogami, widzimy, słyszymy, myślimy, to po pierwsze orientujemy się, czy komuś innemu coś się nie stało. Bo wiesz, motocykl może przelecieć na drugą stronę ulicy i potrącić pieszego, który tam idzie, albo jakiś inny element może wpaść do samochodu, zrobić krzywdę kierowcy i tu na razie nie ma znaczenia, kto jest winny. Na razie ratujemy, jakby rozglądamy się za tym, czy się komuś coś nie stało.
Bezpieczeństwo.
No ale załóżmy, że nic się nikomu nie stało, że nie ma żadnych strat w zdrowiu i życiu ludzi. W pierwszej kolejności zachęcałbym do tego, żeby tak ocenić sytuację i zastanowić się, jak zabezpieczyć to miejsce, żeby ktoś inny zaraz w nas nie wjechał. Światła awaryjne, jakieś trójkąty z samochodu, kamizelki ostrzegawcze, no różne rzeczy. Można nawet kamizelkę ostrzegawczą wożoną gdzieś w plecaku motocyklisty w zasadzie powiesić na motocyklu, powiesić na samochodzie, powiesić na znaku drogowym, na gałęzi, na czymś, co zwróci uwagę innych uczestników. Rozpędzić wszystkich gapiów, to znaczy nie żeby uciekli nam z miejsca zdarzenia, ale lekko ich tam dyskretnie odsunąć. Bardzo dużo zrobić różnych zdjęć z każdej strony i to nie zdjęć szczegółów. Tutaj nie interesujemy się tym, czy nam odprysł lakier na zbiorniku naszego pięknego motocykla. Tylko interesujemy się tym z każdej strony, jak te samochody stoją, czy samochód, motocykl, gdzie one stoją, gdzie leży motocykl, na którym boku. Robimy naprawdę dużo zdjęć. Wręcz możesz obejść to miejsce z jakiejś odległości, powiedzmy, nie wiem, 10-15 metrów i narobić możliwie dużo zdjęć, skrzyżowanie, znaki drogowe, pojazdy w tych miejscach, gdzie one zostały po zdarzeniu. To jest bardzo ważne. Jeżeli nic się nikomu nie stało, możemy te pojazdy za chwilę usunąć z tych miejsc, żeby udrożnić przejazd i nie powodować zagrożenia. Ale jeżeli byłaby potem jakakolwiek wątpliwość, co się wydarzyło i ktoś, czyli na przykład rzeczoznawca czy biegły sądowy miałby odtwarzać przebieg tego zdarzenia, To on musi mieć materiał, na podstawie którego będzie mógł to zrobić. Materiał z takich zdjęć zrobionych przez tego motocyklistę chociażby, to nie będzie materiał doskonały, ale będzie lepszy niż brak tego materiału.
Niż nic.
Dokumentujemy stan tuż po zdarzeniu, a nie pozwalamy na to, żeby ktoś brał motocykl, a to ja panu podniosę, tu odstawię, tu przestawię, to się niestety często dzieje i to w zasadzie kończy możliwości odtworzenia przebiegu tego zdarzenia.
Częsta praktyka. Kiedy poczyniliśmy ten pierwszy krok, mamy już wszystko udokumentowane. Co robimy dalej?
Wziąć trzy głębokie oddechy i te emocje, żeby z nas troszeczkę zeszły i zastanowić się, <clears throat> czy jesteśmy zdecydowani na to, że będziemy pisali z drugim uczestnikiem zdarzenia oświadczenie z miejsca zdarzenia, czy mamy jakieś wątpliwości co do tego zdarzenia, albo na przykład drugi uczestnik zdarzenia nie chce się przyznać, czy jakby on uważa, że on mimo wszystko, że nam wyjechał, to nie jest winny
Nie jego wina.
i wtedy będziemy wzywać policję. Jeżeli będziemy wzywać policję, no to zabezpieczamy miejsce zdarzenia. Raczej w przypadku wypadku motocyklowego sugerowałbym pozostawić pojazdy tak jak są, zostawić, zabezpieczyć zdarzenie, no i czekać na przyjazd policji. Pamiętajmy, że to będzie teraz kosztowna impreza, nie? Bo teraz te wizyty policji są kosztowne, nie?
<laughs> Tak, 1,5 tysiąca. 1,5.
A jeżeli to jest taka sytuacja, że ten drugi uczestnik zdaje sobie sprawę z tego, że źle zrobił i przyznaje się do tego, ta rozmowa z nim klei się w cudzysłowie, no to możemy podjąć jakby działania, żeby sporządzić oświadczenie z miejsca zdarzenia. I to jest bardzo ważny dokument, bo to sprawca zdarzenia oświadcza, że on w taki, a nie inny sposób doprowadził do jakiegoś tam zdarzenia szkody. Więc bardzo ważne jest, że nawet jeżeli mamy gotowy druk tego oświadczenia i na przykład możesz mieć gotowy druk w kilku językach nawet sporządzony, takich równolegle, po to, żeby go wykorzystać ewentualnie, nie wiem, będąc za granicą. Jedziesz na wyjazd sobie tam motocyklowy do Słowenii i tam powiedzmy coś by się nie daj Boże stało, masz ten druk po angielsku, po niemiecku powiedzmy zrobiony, to ważne jest, żeby to sprawca pisał własnoręcznie to oświadczenie, no a Ty jako poszkodowany kontrolujesz, czy on tam pisze prawdę. Sprawdzasz te wszystkie numerki, dokumenty, żeby Ci pokazał prawo jazdy, jakiś dowód osobisty, nie wiem, paszport. Bo jeżeli okaże się, że Ty spiszesz oświadczenie jako poszkodowany, a jemu każesz się podpisać, a jeszcze to sytuacja będzie miała miejsce z obcokrajowcem, a to będzie po polsku, no to on potem powie, że to zupełnie inaczej było. No i tu się zacznie problem. Druga sprawa, może się tak zdarzyć, że ktoś, kto sporządza to oświadczenie, napisze Ci tam bzdury. No, będzie nieuczciwy, napisze Ci bzdury. No i Ty masz problem, bo Ty nie masz tak naprawdę wiedzy i informacji, gdzie się zgłosić. I tu bym chciał jedną rzecz taką podpowiedzieć wszystkim.
Najważniejszy element, że tak powiem, układanki to jest numer rejestracyjny pojazdu sprawcy albo numer WIN. Przypominam, że w przypadku samochodów numer WIN jest z przodu na podszybiu widoczny z zewnątrz. Można sobie zdjęcie zrobić. No, numer rejestracyjny powinien być z przodu i z tyłu, taka tabliczka z literkami, cyferkami, różnie bywa.
Różnie bywa.
I teraz, mając numer WIN pojazdu zarejestrowanego w Polsce albo numer rejestracyjny, jeżeli zgłosisz się do osoby, która wie, jak to zrobić, pomimo wszystko ustalimy, gdzie ten pojazd był ubezpieczony i do kogo on należy.
Okazało się jednak, że osoba, która według nas jest sprawcą, nie przyznaje się do winy i wzywamy policję. Co robimy dalej?
Czekamy.
<laughs> Czasami nawet długo. Ja czekałem ponad 2 godziny.
Czekamy. No, przyjeżdża policja i policjanci wysłuchują strony, czyli pytają Ciebie, pytają drugiego uczestnika, najczęściej oddzielnie, co się stało i podejmują jakiś tam werdykt. No i teraz werdykt może być taki, że tamten uczestnik jest winny, no i on przyjmuje mandat. No i to w zasadzie kończy postępowanie. Policjanci sporządzają notatkę, Tobie przekazują informację, kto to był i gdzie jest ubezpieczony, Ty się zgłaszasz do ubezpieczyciela, ubezpieczyciel pozyskuje tą notatkę od policji i likwiduje szkodę. Ale może być drugi przypadek, wywrotowy, czyli policjanci stwierdzają, że to jednak Ty jesteś winny, a Ty się z tym nie zgadzasz. No i co masz teraz zrobić? I tu jest kluczowa zasada. Kategorycznie nie można przyjąć mandatu, bo pamiętajmy, że przyjęcie mandatu kończy w zasadzie postępowanie. Są naprawdę wyjątkowe przypadki, kiedy można próbować uchylić mandat, ale załóżmy dla zasady, że jest to niemożliwe. Więc nie jest to nic złego, bo ludzie często się boją, że jak nie przyjmą mandatu, to się koniec świata stanie. Tak nie jest. Nie przyjmujemy mandatu, wtedy policjanci sporządzają odpowiednią dokumentację i po jakimś czasie, po tygodniu, dwóch, trzech, zapraszają Ciebie do komisariatu, żebyś przyszedł wyjaśnić sprawę.
Tak, co się zdarzyło?
Ty możesz pójść z pełnomocnikiem, możesz sobie wziąć jakiegoś adwokata, radcę, możesz wziąć pełnomocnika, który pójdzie z Tobą i będzie Twoich praw już bronił. Już ta rozmowa często wygląda na tej policji zupełnie inaczej. No i dopiero po takiej wizycie policjanci albo na skutek jakichś okoliczności zmienią zdanie i jednak stwierdzą, że to tamten był winny, bo coś im tam wytłumaczymy, albo skierują sprawę do sądu i wtedy już sąd będzie rozstrzygał o tym, kto był winny, posiłkując się specjalistami, właśnie biegłymi, robiąc jakieś rekonstrukcje zdarzenia, zbierając różne materiały. No, spektrum jest bardzo szerokie.
Ja akurat w takiej sytuacji byłem. Przyjechała policja, orzekła, że to jest moja wina, ja się z tym nie zgodziłem, widząc całe zdarzenie. No i po paru miesiącach, po kilku wizytach na policję okazało się, że miałem rację i jednak sprawcą była ta druga osoba.
Tak bywa. Tak bywa.
Teraz wydaje mi się, że dużo ludzi się kilka razy zastanowi, zanim odmówi mandatu, ponieważ za odmowę mandatu i za całe postępowanie ta kara może wzrosnąć nawet do 30 tysięcy.
Wiesz co, ale trzeba na to popatrzeć tak na spokojnie. To jest górny wymiar kary, który może, czyli grzywny, którą może nałożyć sąd. I teraz w mojej ocenie, kiedy sąd nałoży taką grzywnę? No, jeżeli będziesz ewidentnie winny, Ewidentnie, wszystkie znaki na niebie będą, że jesteś winny, ale ty kategorycznie będziesz odmawiał, nie będziesz przychodził na rozprawy do sądu, będziesz unikał policji, nie będziesz chodził. To pewnie na końcu, jak się uda, dla zasady sąd nałoży bardzo wysoką grzywnę. Nie wiem, czy to będzie 30 tysięcy. Ale jeżeli ty pójdziesz do sądu w sposób normalny, będziesz tłumaczył swoje stanowisko, nie będziesz unikał w żaden sposób tych rozpraw i nawet się finalnie okaże, że no jednak ponosisz jakąś winę, albo całkowitą, albo częściową. Jestem przekonany, że każdy działający sąd dostosuje wymiar grzywny do całej sytuacji, a nie będzie nakładał żadnych górnych widełek. Ja bym się tego mimo wszystko nie obawiał. Pamiętajmy, że jeżeli przyjmiecie mandat, to jest w zasadzie koniec ze wszystkimi konsekwencjami.
Przyznanie się do winy.
Konsekwencje ubezpieczeniowe i takie różne inne. Jeżeli nie przyjmiemy mandatu, mamy prawo w razie czego go przyjąć w czasie tej wizyty na komisariacie kolejnym, a jeżeli nie, to w sądzie będziemy swoje te racje wszystkie przedstawić.
Mamy teraz jeden z dwóch scenariuszy. Albo otrzymaliśmy oświadczenie, albo sprawa trafia do sądu.
Bez względu na to, czy już mamy to oświadczenie, czyli ten sprawca przyjął winę, czy nie mamy tego i będziemy czekać na rozstrzygnięcie policji, sądu, już możesz zgłosić szkodę do ubezpieczyciela sprawcy. Czyli ty weźmiesz, dowiesz się, gdzie polisę zawarł ten twoim zdaniem sprawca.
Sprawca
Jak nie będzie ci chciał powiedzieć, to zapamiętaj numer rejestracyjny i mając ten numer tej polisy, zgłosisz do jego ubezpieczyciela szkodę. Jego ubezpieczyciel podejmie likwidację szkody, przyjedzie do Ciebie, zrobi oględziny pojazdu, zrobi dokumentację, oszacuje koszty naprawy i tak dalej. I Ty w zasadzie w tym momencie, jeżeli nie masz takiej potrzeby, że musisz czekać na wypłatę odszkodowania, to po tych oględzinach możesz w zasadzie zacząć na przykład naprawiać motocykl. A nie, że będzie leżał, nie wiem, w garażu przez 2 lata, aż łaskawie może gdzieś w sądzie się sprawa, prawda, dojdzie do końca.
czekał.
Więc możesz już coś robić. Co prawda nie dostaniesz odszkodowania na razie, bo ubezpieczyciel wtedy Ci przyśle takie pismo. Jeżeli nie będzie tego oświadczenia, to przyśle Ci pismo, w którym Cię poinformuje, że on wstrzymuje wypłatę odszkodowania do prawomocnego zakończenia tego postępowania. I dopiero jak dostanie informację z sądu, że ten sprawca faktycznie był sprawcą, to Ci wypłaci. Ale pamiętaj, że już masz szkodę w zasadzie zlikwidowaną w tym sensie, że masz zrobione oględziny i tak dalej. Bo często ludzie czekają dopiero do czasu zakończenia sprawy, motocykl leży 2 lata w garażu i niestety no, nie pomaga mu to, nie? To mu nie pomaga. Czasami ta naprawa nie jest duża, ten motocykl w zasadzie co, nie możemy z niego korzystać, leży, jeszcze nie daj Boże coś się przy nim stanie i później rzeczoznawca będzie kwestionował, że to nie ma związku ze szkodą, bo to się stało pół roku później, więc lepiej po prostu to zgłosić od razu, masz takie pełne prawo, nikt Ci nie odmówi tego, jakby dopiero ubezpieczyciel odmówi wypłaty odszkodowania, jak nie będzie ustalony sprawca na 100%. Ale do tego momentu likwidacja szkody będzie przebiegała normalnie, taki standardowy, bym powiedział, sposób.
Ostudziliśmy emocje, sprawdziliśmy, że nikomu nic się nie stało, wszyscy są cali. Zrobiliśmy dużo zdjęć całego zdarzenia, wszystkich pojazdów, całego miejsca.
Otrzymaliśmy oświadczenie albo wezwaliśmy policję. Przekazaliśmy dokumenty do ubezpieczalni, więc czas na zlikwidowanie szkody. Ale o tym dowiecie się z kolejnego odcinka, co powinniśmy wiedzieć, kiedy likwidujemy szkodę z ubezpieczenia OC.
Tak jest, OC. Będziemy likwidować OC, czyli sprawca ma zawarte ubezpieczenie i musimy jakby wiedzieć, jak z tego skorzystać, żeby to odszkodowanie, które uzyskamy, było należnej wysokości.
Pamiętajcie oczywiście, żeby wbić na social media szkolenie motocyklowe, żeby wpaść na nasze social media, na nasz portal, drugi kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.